Przyszła wiosna, to pora na kąpiel psa. Samojeda. Ale oczywiście najpierw trzeba go wyczesać. Co, już jesteś częściowo wyczesany, tak? Tak? Wyczesany. Pokaż, już tutaj sierść wszędzie zgubiona. Zaraz zobaczymy, ile sierści się uzbierało. O, i tyle sierści jest już wyczesane. Ja cię kręcę. Tak dużo sierści gubisz na wiosnę. Tak? To wszystko było twoje. Mamy przygotowane rzeczy do kąpieli. Taka kastra budowlana za trzydzieści pięć złotych, osiemdziesiąt centymetrów długości. No mogłaby być trochę większa. No ale niestety to było największe, a takie wanienki dla dzieci, no to są jednak, no, na zbyt małe obciążenie i zbyt małe. Potem oczywiście szampony. Taki specjalny do białej sierści. To nie musi być tam koniecznie dla samojedów. Jeszcze taki drugi, bo tamtego już mamy trochę mało, więc mogłoby zabraknąć. No, a po kąpieli będziemy mieć taką odżywkę do spryskiwania, żeby łatwiej było rozczesywać sierść i była piękna, zadbana. Oczywiście ręcznik się przyda, dla nas rękawiczki. Mamy też suszarkę, żeby mu wysuszyć jego sierść i kabel. No, szczotka do włosów już jest zabrana. No i oczywiście nie może zabraknąć jakichś przekąsek i nagrody, żeby nie było zbyt trudno z nim. A oprócz tego już tutaj częściowo woda przygotowana do kąpieli, ciepła, żeby też nie marudził, że jest mu za zimno. Dobra, chodź Olaf, pora na mycie. Chodź. O, tutaj, no, zobacz. O, widzisz, jak fajnie. O, wchodzi nawet. Patrz. O, widzisz? Jak super, jak super nie byłaś. <laughs> No, fajnie będzie się wykąpiemy, zobaczysz. No, nie, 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 stój. Olaf. No, Olaf. Tutaj głowę wymyjemy szarą, żeby była biała. Tylko trzeba uważać na oczy, nie? <laughs> Masaż głowy, masaż. <laughs> Masaż uszu jeszcze. Też trzeba uważać, żeby się nie dostało nic do środka. No taki słodziak jesteś, tak, taki fajny piesek, no. Trochę niegrzeczny, ale słodziak. No teraz grzeczny, no grzeczny, no grzeczny. Tutaj to nie wiem, czy go się tak opłucze jeszcze. Trochę mogę spróbować jeszcze tak go polać na niebiesko.
To przesuniesz tak.
<laughs> Aha, no tak. Czy się zaraz wysuszymy? No, jeszcze troszeczkę. To będzie roboty jeszcze z tym.
Patrz, Olaf. Widzisz? Fajne.
Cały czysty.
Fajne. Zobacz. O. Tak się przytuliłeś do Szymona, to o taka mina zła. Nie. No, chyba trochę musi spocząć.
Tu się to jest brudno, no połóż.
Nagroda się należy, no. Proszę. No prawie już jesteś suchy. Tutaj widać, góra ci się fajnie domyła, łapy już sobie zdążyłeś wybrudzić na spacerze. No, ale głowa będzie do poprawy. Tutaj się tak nie do końca wymyło. Zobaczymy jeszcze, jak ciebie wyczeszemy, czy jest może lepiej. No, jeszcze będzie trzeba też wyczesać oczywiście po tej kąpieli, jak przeschnie.
To mu jeszcze.
Tak. No to może lepiej, żeby się tak nie kładł, co? To może go ten nie czeszył.
No to dobra.
To potem, jutro.